Sebastian, poproszę Cię o opinię po tych dwóch spotkaniach, jakie rozegraliśmy w Błoniu z Projektem Warszawa. Pierwszy sparring trzy do jednego dla rywali, tym razem tutaj nietypowy wygrany dwa do jednego. Jakie wnioski po tych dwóch ważnych meczach?
E, wnioski, wnioski, wnioski. E, no myślę, że w pierwszym meczu troszeczkę e, brakło, nie wiem, może troszeczkę elementu samego skutecznego bloku. Mieliśmy rzeczywiście tam dużo wybloków e, i może te kontrataki moglibyśmy lepiej wykorzystywać. A pff, wczoraj też, kurczę, no brakuje nam to na pewno świeżości. Jest, jest ciężko, jest ciężko, nie ma co ukrywać. E, na razie na pewno skupiamy się na dużym obciążeniu e, i, i widać to mniej więcej w nogach, czy każdy to czuje, więc e, na pewno to jest ciężki czas. I jakby staramy się na tą chwilę grać po prostu najlepszą siatkówkę, wiadomo, staramy się wyciągnąć też wnioski, oglądamy wideo i każdy patrzy, co musi po prostu poprawiać. Mamy jeszcze czas, tak nam chyba sześć tygodni, czy tam pięć zostało nam do, do, do pierwszego meczu ligowego, więc jeszcze jest dużo do poprawy, ale jest naprawdę, naprawdę dobrze jak na ten, na ten, na ten czas, który jest aktualny.
Mhm. Gdybyś miał powiedzieć, co według Ciebie uległo poprawie względem tych ostatnich sparingów, jakie graliśmy z Norwidem i Resovią?
Myślę, że możemy być zadowoleni z zagrywki. Dobrze gdzieś tam funkcjonujemy na razie w tym, w tym aspekcie. Mam nadzieję, że będziemy cały czas dobrze funkcjonować, bo rzeczywiście mamy duży potencjał tutaj na tej, na tym, w tym, tym, w tym polu i więc mam nadzieję, że będziemy to podtrzymywać i jeszcze, jeszcze więcej dokładać. Jest tu widać mądrość w wszystkim, nie jest to puste takie klepanie siła razy ramię, tylko rzeczywiście to jest myślenie, gdzieś tam skróta, może tutaj zmieniamy strefy, więc jakby widać, widać, że każdemu ma bardzo, bardzo zależy i widać zaangażowanie w tej ekipie, to myślę, że to jest bardzo dużo, więc ino się cieszyć.